A chciałem być księdzem. Powołanie mi tak podpowiadało, ciągle składałem ręce. Trzymałem tak długo, aż bolało, koronki, zdrowaśki, gorzkie żale. Odmawiałem żarliwie na kolanach, dosyć pacierzy nie miałem wcale, byle być bliżej mego Pana. Niestety rodzina zacna ma. Iść tą drogą mi nie pozwoliła, bo za dobrze uczyłem się ja. Nauka szybko jak litanie mi wchodziła, na prawo pójść mi kazali, bym na lewo nigdy nie zboczył. Kapłaństwo twardo odradzali. Chcieli, bym w todze godnie kroczył. No i teraz jestem tu, gdzie? Stoję na czele tego kraju, na kościoła czele jeszcze nie. Prawo sprawiedliwa Polsko, I love you. No i teraz jestem tu, gdzie? Stoję na czele tego kraju, na kościoła czele jeszcze nie. Katolicka Polsko, I love you. Na ambonie stoję i przemawiam wśród biskupów i najwyższych kardynałów za swą świętość paciorki odmawiam. Jestem panem tego kraju, o niespełnionym marzeniu słowem nie pisnę, choć ciągle we mnie gdzieś to drzemie. W sutannę już się chyba nie wcisnę, ani już się chyba nie ożenię. No i teraz jestem tu, gdzie? Stoję na czele tego kraju, na kościoła czele jeszcze nie. Prawo sprawiedliwa Polsko, I love you. No i teraz jestem tu, gdzie? Stoję na czele tego kraju, na kościoła czele jeszcze nie. Katolicka Polsko, I love you.